Witam Was serdecznie. Wiem, że czekaliście na kolejny odcinek z branży Technika, OldtimerbazaR Technika już dość długo. Rzeczywiście nie mieliśmy czasu. Robiliśmy tyle różnych rzeczy, generalnie z myślą o Was. Uczestnictwo w giełdach Oldtimer Bazaru, bo akurat było ich dwie we wrześniu, dodatkowo wyjazdy, nasza prezentacja w Mannheim, czyli na Weteramie. Tego było na tyle dużo, że absolutnie nie było czasu na to, żeby siąść i nagrać Wam coś ciekawego, chociaż tych ciekawych tematów u nas pojawia się bardzo dużo. I teraz, co jest dla mnie wielką przyjemnością, znalazłem chwilę na to, żeby nakręcić dla Was ten materiał. To jest materiał o czym? O 201 OSL z jednej z pierwszych serii, 201 OSL-ka i dlaczego wrzucam go w branżę Technika? Ano między innymi dlatego, że tak oryginalnego pojazdu jak ta 201 naprawdę ze świecą szukać. Słuchajcie, do tej pory, zresztą jak przeglądniecie filmy archiwalne, zobaczycie, że 201 OSL-ka już był kręcony o tym materiał. Był to materiał, który przedstawiał historię marki, który przedstawiał historię modelu, który przedstawiał jego parametry techniczne i nie na tym chciałbym się dzisiaj skoncentrować. Dzisiejszy materiał to jest zupełnie inna rzecz. Dzisiejszy materiał to jest hołd złożony temu, że poprzedni właściciel tego pojazdu nie zniszczył go, że ten pojazd tak jak kiedyś był wyprodukowany, tak do tej pory praktycznie zachował się cały oryginalny. I słuchajcie, i dzięki temu, że on jest w takiej właśnie oryginalnym stanie, dzięki temu macie przyjemność razem ze mną podziwiać po kolei wszystko, co jest związane z oryginalną budową tego pojazdu. O tym pojeździe będziemy mieli jeszcze drugi film. Nakręcimy go w momencie, kiedy on przejdzie już przez całą renowację tego pojazdu. Będę się starał, żeby podczas renowacji pokazać Wam kilka takich ciekawostek dotyczących między innymi jak wał jest skonstruowany w tym motorze. Będę się starał Wam pokazać informacje o tym, jak sprzęgło jest zbudowane w tym, jak jest zbudowany aparat tutaj zapłonowy. Będę się starał Wam to pokazać w taki sposób, żebyście zobaczyli podczas rozkręcania i podczas naprawy, na co należy zwrócić największą uwagę. Dzisiaj opowiem o tym pojeździe. Praktycznie rzecz biorąc, to co najważniejsze i na co zwykle zwracamy uwagę na samym początku, to jest to, czy motocykl jest numerngleich. To jest taki niemiecki termin bardzo istotny. Na przykład jak wyceniam pojazdy za granicę według Classics Data, to te pojazdy wyceniam zawsze, staram się wyceniać w taki sposób, żeby nota, którą wystawię, była nie do podważenia. Są do spełnienia pewnego rodzaju warunki, mierzenie, pomiary pojazdu, sprawdzenie jego stanu technicznego, wszystkich tych elementów. Jeżeli rzeczoznawca robi to prawidłowo, to czy ja to zrobię w Polsce, czy zrobi to mój kolega w Hiszpanii, nota jedna od drugiej nie będzie się różniła więcej niż o 0,2 punkta, tak? Czyli jeżeli mamy, patrzycie na katalogi, bo wycena, o jeszcze jedno wam powiem istotne, wycena pojazdu to nie jest wycena w złotówkach, tak przyzwyczailiście się chodząc do urzędów celnych, czy jak przyzwyczailiście się chodząc do urzędów skarbowych. Nie, w tej branży, w branży pojazdów zabytkowych nie jest istotna cena kwotowa, bo w RPA będzie inna, w Stanach Zjednoczonych będzie inna, w Polsce inna, w Rosji inna.
Tu jest coś innego. Ocena, którą się daje pojazdowi, to jest ocena za oryginalność tego pojazdu. I ta ocena jest podawana od 1 do 5 punktów, a ile ona jest w złotówkach, w euro bądź w dolarach, to patrzymy na katalogi. I teraz tak, jeżeli ktoś zleca wycenę takiego pojazdu, jeżeli my mu nadajemy jako rzeczoznawcy notę, to ta nota, powiedzmy, jeżeli stanowi jedynkę, to ja zawsze powtarzam to samo. Co to jest jedynka? Bo często ktoś mówi, a ja mam jedynkę. Nie, absolutnie. Jedynka to jest mniej więcej taki stan, że wyprodukowany w fabryce, wyjechał w firmie specjalistycznej, usunięto wszystkie niedoróbki tego, co było w tym zakładzie produkcyjnym i dopiero mamy notę 1. Nota najgorsza, piąta, prof, ten złom, to też to nie jest to, co u nas się w Polsce przyjęło, że to jest po prostu patrzymy, a to jest kupa gruzu. Nie, absolutnie. Prof to jest motocykl w całości, przygotowany, tyle tylko, że niesprawny i niejeżdżący, ale kompletny, tylko że zniszczony, niesprawny. Także to są te stany od jedynki do piątki i rzeczoznawca, czy w Polsce ja, czy któryś z moich kolegów w kraju, czy może rzeczoznawca poza granicami Polski. Każdy z nas, jeżeli będzie się dokładnie stosował do procedury, zrobi, jeżeli zrobi to dokładnie, to różnica między jednym a drugim rzeczoznawcą nie przekroczy 0,2 punkta. To jest istotne bardzo przy oględzinach takich pojazdów. I teraz dalej, jeżeli mamy już tą notę punktową, to mamy katalogi. Na przykład jeśli chodzi o Europę, najbardziej popularny jest Classics Data Katalog, wydawany jest rok rocznie dla samochodów i dla motocykli. Dla motocykli dopiero w ubiegłym roku po raz pierwszy ukazał się naprawdę profesjonalny katalog, bo wcześniej był wydawany, wydawnictwo Hell to wydaje, niemieckie wydawnictwo Hell, był wydawany w takiej trochę formie nie do końca przedstawiającej pojazdy i ceny tych pojazdów we właściwy sposób, ale od ubiegłego roku już ten katalog jest naprawdę sporządzony profesjonalnie. Dla samochodów od wielu lat jest sporządzony profesjonalnie i czyli jeżeli chcemy zobaczyć, ile ta nasza nota na przykład 3,5 czy 4 jest warta w złotówkach, no w złotówkach przesadziłem, w euro, to bierzemy katalog, otwieramy ten, patrzymy, aha, jest to nota 4,5, w związku z tym cena jest taka. I teraz patrząc na ten pojazd, patrząc na jego kompletację, naprawdę, kurczę, serce zupełnie inaczej bije. Zaczynajmy od tego, co jest to właśnie tym terminem numer gleich istotne. Pierwsza sprawa, mamy tutaj na tym pojeździe oryginalną tabliczkę znamionową. Oryginalna tabliczka znamionowa i numer na tabliczce jest zgodny z numerem ramy. Czyli pierwsza, najważniejsza rzecz dla nas jako hobbystów, mamy zgodność numeryczną ramy z tabliczką. Nie wszystkie tabliczki mają numery silnika. Wiecie to, bo niektórzy z was są hobbystami, wiecie, że na niektórych tabliczkach numerów silnika nie ma. Ale kwestia jest taka, że zawsze rzeczoznawca patrząc porównuje tabliczkę, jeżeli tabliczka spełnia kryteria oryginalności i jeżeli numer na tabliczce jest zgodny z numerem ramy, to już mamy pierwszą ważną rzecz, mamy zgodność numeryczną co do ramy. Jeżeli jeszcze dodatkowo do tego dojdzie, że silnik zamontowany w tym pojeździe Jest zgodny z pozostałymi elementami. Mamy właśnie tutaj ten termin Nummern gleich, czyli wszystkie numery w pojeździe są zgodne. Dla pojazdów bardzo starych to daje nawet wzrost ceny do tych 12, nawet 13% więcej niż pojazd, który nie posiada papierów, dokumentów, tych oryginalnych, starych dokumentów, które potwierdzają zgodność numeryczną. Czyli zgodność numeryczna to jest jedno, plus dodatkowo dokumenty oryginalne tego pojazdu stanowią o tym, że taki pojazd postrzegany jest jako rewelacyjny, udokumentowany sprzęt zgodny historycznie z wyprodukowanym w fabryce, czyli the best. Patrząc na ten pojazd, widzimy, że rama w żaden sposób nie jest uszkodzona. Rama jest dobra. Wiadomo, że motocykl ma to do siebie, że jeżeli gdzieś jedziemy nim, załatwiamy nim sprawy szybko, decydujemy się o to, żeby oprzeć motocykl o ścianę kierownicą, tak. I w pewnym momencie, jeżeli nie zauważyliśmy tego, że grunt jest pochyły, ten motocykl w naturalny sposób najpierw się, skręcając w kierownicę, przechyla na bok, a potem przewraca. W związku z czym motocykle przez swój brak stabilności pionowej wywracają się częściej niż samochody. Najprostszą metodą sprawdzenia tego, czy motocykl jest geometrycznie dobry, to jest taka sprawa. Rozpędzamy motocykl, jadąc na nim, rozpędzamy ten motocykl do takiej prędkości, że czujemy, że jesteśmy w stanie puścić kierownicę. Jeżeli mamy ustawione koła w linii, jeżeli wszystko wygląda prawidłowo, to w tym momencie po puszczeniu kierownicy on powinien utrzymać kierunek na wprost i powinien ten kierunek utrzymać bez nadrabiania ciałem, bez manewrowania ciałem na motocyklu. Ten motocykl jest nie tylko zgodny numerycznie, on po prostu ma idealnie zachowaną geometrię na tym motocyklu bez najmniejszego problemu. Możemy jechać w wyprostowanej pozycji. Teraz kolejna rzecz, na którą patrzymy. Patrzymy na karoserię. To jest motocykl, który nie wiedzieć czemu dostał czerwony bak, zbiornik. On jest przemalowywany, widać, on jest przemalowywany, ale ktoś go przemalowując, to jest przemalowanie bardzo stare, to jest przemalowanie sądząc po farbie, sądząc po tym, jaka to jest farba. Wydaje mi się, że musiał być przemalowany w latach 60. Tak patrząc na niego, tak z mojego doświadczenia to wynika. Czyli mamy pojazd przemalowany w latach 60., ale nie skundlony. To znów jest takie określenie, które nie zawsze i nie wszyscy wiedzą, co to znaczy. Co to jest skundlenie? Co my nazywamy skundleniem pojazdu? Skundleniem pojazdu nazywamy każdą zmianę w nim na części nieoryginalne. Ktoś ma motocykl oryginalnymi błotnikami, ale bardziej mu się podobają błotniki płytkie. Wyrzuca te, które były głębokie, wkłada te płytkie. To jest skundlony pojazd, on już ma nieoryginalne, czyli jest to każde następstwo tego, że w ramach wymian, które dla jeżdżącego, dla jeżdżącej osoby, dla właściciela wydają się jak najbardziej wskazane, Niemniej jednak dla entuzjasty tego pojazdów zabytkowych wskazują zupełnie na coś innego. Wskazują na to, że skoro zostało to wymiane, nie jest już oryginalne. Tak? Natomiast tu, patrząc na to, pomijając sprawy związane z malowaniem, mamy wszystko, co jest związane z karoserią oryginalne. Nawet jak zwrócicie uwagi, puszki, one nie są zakryte. Nie są zakryte dlatego, że przez lata, być może ktoś tam kiedyś ściągnął skóry, które tam powinny być, które powinny zamykać te puszki narzędziowe. Tych skór tam nie ma. Niemniej puszki nawet są oryginalne. Oryginalny mamy tylny bagażnik, oryginalne mamy błotniki, oryginalny zbiornik. W zbiorniku, co jest wyjątkowe, spójrzcie, pierwsze serie NSU miały zbiorniki z tak zwanymi tymi zaleciałościami brytyjskimi. Tak? Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest historia tego pojazdu, w jaki sposób dotarły, czy tego typu linia motocykli wzorowana na motocyklach Nortona trafiła do niemieckich pojazdów, wystarczy, że sięgniecie do poprzedniego filmu o NSU 201 OSL i tam będziecie mieli historię firmy podaną. Ale wracając do rzeczy, w tym zbiorniku mamy oryginalny, bardzo fajny, bardzo ciekawy korek z klipsem do zamykania pojazdu. On będzie poddany renowacji polegającej między innymi na tym, żeby jak najbardziej przywrócić mu jego oryginalny wygląd. Zatem dostanie chromowe policzki, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I tu bardzo ważna sprawa, jak wybieracie pojazd i jak go kupujecie. Słuchajcie, zrobienie policzków na zbiorniku wymaga, żeby on był naprawdę nieuszkodzony, niepogięty, bo jeżeli mamy farbę, wiadomo, jeżeli był pogięty zbiornik, najpierw go odrobinę, jeśli chodzi o blacharkę, wyprostowaliśmy, potem nanieśliśmy na to szpachlę, po naniesieniu szpachli malujemy, zbiornik jest idealny. Ale jeżeli mamy to samo zrobić, ale chcemy zrobić policzki w chromie, to to już nie jest takie proste. To to już wymaga, żeby ta blacha na zbiorniku, żeby ten chrom potem miał połysk lustrzany, żeby to było naprawdę to, na czym nam zależy, czyli lustro na zbiorniku, to musimy to zrobić tak. Musi być blacha idealna. Na tej blasze nie może być żadnych nierówności. Jeżeli są jakieś nierówności, my to u nas w pracowni Oldtimer Bazaru cynujemy. Potem trzeba ten pojazd, zbiornik całkowicie wypolerować, bo nie ma takiej możliwości, że jeżeli jest nierówna powierzchnia metalu, że ten chrom będzie idealny jak lustro. Nie. On, żeby idealny był jak lustro, to najpierw musi być wypolerowana powierzchnia. Najpierw polujemy, potem kładziemy chrom, a nie inaczej, że najpierw kładziemy chrom, a potem chcemy coś z nim zrobić, żeby go wypolerować, bo się nie da, bo będą wżery, bo będą dziurki, bo ten chrom nie będzie idealny jak lustrzana, nie będzie lustrzaną powierzchnią. I tutaj mamy zbiornik, który, jak zobaczycie, za jakieś 2 miesiące będzie już w chromie, w zasadzie cały motocykl będzie zrobiony i ten motor będzie miał idealne gładzie. Dlaczego? Dlatego, że ten zbiornik jest wszędzie, ma Zdrowy metal, mało tego, struktura jest taka, że jeżeli mierzymy, jaka jest głębokość warstwy lakierowej, ona na całej powierzchni jest idealna, czyli dla nas to jest sygnał, że ten zbiornik pod spodem nie ma szpachli. I teraz co? Oświetlenie. W tym motocyklu brakuje tylnej lampki. Ale zwróćcie uwagę, że przednia lampa jest to lampa oryginalna, tak samo jak pozostałe elementy instalacji elektrycznej. To, co jest takie bardzo charakterystyczne w NS-akach, to jest w Magdyno, w którym jest bardzo ciekawie rozbudowane całe sterowanie elektryczne. Ale w czym jest rzecz? Lampa w oryginale i to, na co musicie zwrócić uwagę, jeżeli macie taką lampę jak ta, popatrzcie, lampa jest autoryzowana, czyli produkcji Boscha. Bardzo wyraźnie widać ten znak. Tu trzeba naprawdę dużej umiejętności firmy, która będzie wam kładła nową powłokę galwaniczną, żeby tak wytrawić stary chrom. Tak? Bo jeżeli mamy w chromie, najpierw musimy włożyć do wanny, ten stary chrom musi zostać usunięty i on jest usunięty w procesie galwanicznym i teraz trzeba położyć nowy. I w tym wszystkim trzeba to tak położyć, żeby ten bezwzględnie wspaniały znaczek Boscha znajdujący się na lampie, żeby ten znaczek był widoczny po położeniu nowego chromu. Patrzcie dalej, mamy oryginalne szkło. Słuchajcie, dla takich ludzi, którzy dużo motorów nie mieli w rękach, sygnałem, że szkło ze oświetlenie jest dobre, powinno być chociażby to, że jest ten charakterystyczny, żółtawy nalot na odbłyśniku. To nie jest prosto zrobić współcześnie, żeby zrobić taką imitację. A tu mamy i szkło, które już lekko nie tyle zmatowiało, ile nabrało tego przebarwienia i odbłyśnik w środku, który jest przebarwiony. Idealna lampa, czyli teraz przy zabiegach związanych z renowacją tego będziemy się starali zrobić tylko nową ramkę, ale cały środek, zarówno szkło, jak i lustro ze zmienioną barwą zostanie po to, że będzie to wspaniałym smakiem dla ludzi uwielbiających technikę, że będzie wyglądało, będzie oryginalne i będzie wyglądało na oryginalne. Teraz dalej patrzcie. Mając kierownicę, zwracamy uwagę przy kierownicy na to, czy mamy oryginalne klamki, czy mamy oryginalne manetki i teraz jeżeli to mamy, to mamy zaoszczędzone na takich rzeczach często nawet około 1000 euro. Uzupełnienie oryginalnych elementów do tej kierownicy to jest wydatek bardzo wysoki. Oczywiście są repliki, ale te repliki również wcale nie są tańsze, czyli tańsze, ale niewiele tańsze. Także patrząc na ten pojazd, już widać, mamy to wszystko. Kolejna bardzo ciekawa rzecz. Słuchajcie, przypatrzcie się, jak wygląda tutaj amortyzator cierny kierownicy, tak? Amortyzator cierny kierownicy nie zawsze był stosowany w takich molochach. Kiedy stosujemy w motocyklach był stosowany amortyzator cierny kierownicy? Wówczas, kiedy motocykl ma jeździć w zaprzęgu. W zaprzęgu, czyli z wózkiem bocznym. Wtedy, kiedy motor jeździ z wózkiem bocznym, wtedy ten amortyzator skrętny kierownicy ma to znaczenie, że Podczas jazdy wózek po prawej stronie, który jest ciągniony przez motor, w sposób naturalny tworzy pewnego rodzaju opór. W związku z tym, skoro jest opór, to motor ma tendencję do skręcania w kierunku na wózek. Ale jeżeli sobie zblokujemy odrobinę w amortyzatorze cielnym na kierownicy, to łatwiejsza staje się jazda, ponieważ już nie ma czegoś takiego, że musimy cały czas trzymać kierownicę, która chce w naturalny sposób ukierować nas w kierunku na wózek, tylko ten amortyzator cielny pozwala na to, żeby motocykl zachowywał ten swój kierunek jazdy na wprost. Oczywiście ciężej się wtedy skręca, ale bynajmniej ten cięższy skręt rekompensuje nam przyjemność z jazdy z wózkiem bocznym w kierunku na wprost. Czyli mamy tutaj założony i też w oryginalnym stanie cały amortyzator cielny kierownicy. Czyli patrząc na przednie zawieszenie, mamy tutaj wszystko w komplecie, zaczynając od lampy, oświetlenia przedniego, poprzez klamki, poprzez również, o czym nie powiedziałem wcześniej, mamy tutaj oryginalny ze sprężyną widelec. Sprężyna nawet nie jest zbyt wypracowana, ona bardzo ładnie utrzymuje. Mamy tutaj kompletne przednie zawieszenie z kierownicą, z oświetleniem i z kołem. Jedyna rzecz, kto z Was od razu tam spojrzał i przypatrzył się, rzeczywiście nie ma napędu prędkościomierza. Między piastą koła a licznikiem, którego w tym motocyklu nie ma, w tej chwili Wam go nie pokażę, nie można powiedzieć, że to jest brok. Nie wszystkie motocykle OSL-ki ten licznik miały, ale do tego motocykla będziemy go wyposażać w licznik, w prędkościomierz, damy mu prędkościomierz VDO napędzany z koła. W kole jest napęd. Napęd ma koło wewnętrzne, nie ma ślimaka. Także w tym pojeździe to, czego tutaj brakuje, brakuje napędu do prędkościomierza. Teraz patrzmy dalej na tył. Tył jest sztywny. Rolę tego sztywnego tyłu, czyli tego, żebyśmy na tych wybojach strasznie nie cierpieli podczas jazdy, przejmuje, jak we większości pojazdów przedwojennych, zawieszenie siodełka. Akurat jeśli chodzi o pojazdy, ten pojazd NSU 201 OSL, to zawieszenie na sprężynach tego siodełka nie jest najmądrzejsze. Co to znaczy? Podczas kiszkania sprężyna odchyla się na boki. Ulega zjawisku fizycznemu zwanemu wyboczeniem. I przez to, że ona się wybina na boki, w tym momencie dosyć duża siła działa na przód siedzenia. To siedzenie, przez to, że te sprężyny wyginają się na boki, siedzenie na tym, na nosie, tu gdzie ma przegub, na nosie siedzenia, ono ulega takim drganiom na boki, czyli ono wyrabia ten węzeł i potem coraz bardziej ona się huśta, lewo, prawo, lewo, prawo, po prostu tego typu sytuację mamy, że to siedzenie nie trzyma się stabilnie. Mamy omówioną ramę tego pojazdu i tutaj przy tej ramie widzimy tak, z tyłu są zamocowane Oryginalne podnóżki dla pasażera. Natomiast na bagażniku nie ma siedzenia. Słuchajcie, żaden błąd. To jest tak. Ktoś kiedyś musiał zaplanować, że będzie jeździł z pasażerem na tym motorze. W związku z czym kupił sobie siodełko razem z podstawkami dla pasażera pod nogi. I teraz w którymś momencie, jak zamontował jedno i drugie, powiedzmy miał przewieźć jakieś bagaże. Ściągnięcie siedzenia, tych siedzeń doczepnych do bagażnika dla pasażera było niezwykle łatwe. Te siedzenia są wyposażone w śruby rzymskie. Te śruby rzymskie, jak kręcimy, one w odpowiedni sposób rozsuwają albo zsuwają z powrotem do środka zaczepy tego siedzenia, które blokują siedzenie czy zatrzymują siedzenie w pozycji nieruchomej na bagażniku. Ale wracamy teraz do serca. Mamy serce, czyli silnik. Dlaczego serce? Bo bez niego motocykl by nie ożył. I teraz patrzmy tutaj. Znów mamy wspaniałą rzecz. Pierwsza rzecz, która nie jest zgodna z oryginałem, ale została zastosowana i dzięki temu mamy dobry cały blok. Ktoś jeżdżąc tym motorem najprawdopodobniej jeździł po wertepach, zabezpieczył sobie, żeby silnik nie został przez przypadek od dołu uderzony i żeby nie popękał. Ta blacha, którą widzicie z przodu przed tym silnikiem, to nie jest oryginalna blacha stosowana w tych motocyklach konstrukcyjnie przez wytwórnię. To ktoś sobie dołożył po to, żeby zabezpieczyć ten pojazd, tak jak krosowcy sobie dokładają, tak jak stanterzy sobie dokładają do motocykli różnego rodzaju gmole po to, żeby motocykl, który w ich fachu często się wywraca, żeby się nie pokiereszował. I tutaj mamy tego typu sytuację, że ktoś wcześniej jeżdżący na tym pojeździe dorobił sobie tą blachę. My tą blachę oczywiście podczas renowacji wyrzucimy na bok. Nie będzie tej blachy w tym pojeździe, ale tą blachę pokazuję wam między innymi dlatego, żebyście widzieli, że takie rzeczy się zdarzały, że wtedy, wówczas, w tamtych czasach nasi ojcowie, nasi dziadkowie też myśleli, jak uchronić swój pojazd przed zniszczeniem. O silniku nie będę wam mówił o jego technicznych na razie rozwiązaniach, bo ten silnik, te podstawowe parametry, to co powiedziałem w tamtym filmie o 201 OSL, wszystko sobie znajdziecie. Ja tutaj zwrócę tylko uwagę na to, w jaki sposób patrzymy na kompletność tego pojazdu. I co my tutaj mamy? Mamy to, popatrzcie tak, blok silnika nieuszkodzony, blok silnika z korkami. W związku z tym mamy wszystkie korki, które są nawet niepokiereszowane. Wszystko jest w całości. Teraz tak, mamy tutaj, bo to jest z 34 roku, pierwsza seria tych OSL-ek, 34 rok, mamy tutaj piękne, odkryte zawory. To wszystko mamy na widoku. Jest kompletne, cylinder jest niepoobijany. Nie ma problemów z tym, że brakuje żeber na cylindrze. To samo dotyczy głowicy. Rura w tych motocyklach, rura wydechowa, zwróćcie uwagę, zachowała się rura wydechowa. Rura wydechowa nie ma tutaj jakiegoś specjalnego mocowania, jakichś cybantów przykręcanych, które by mocowały tą rurę wydechową do głowicy. Nie, ona po prostu jest nałożona na głowicę. To, że ona czasami tamtędy dmuchała, nikogo to w zasadzie w tamtych czasach nie interesowało, mogła dmuchać. Mało tego, były paliwa gorszej jakości, brudne, były oleje mineralne, nawet z tymi spalinami, jeżeli to się wydostawało, to te niespalone resztki potrafiły uszczelnić takie połączenie tak, że jak ktoś tego nie dotykał, to ono było szczelne. Ale tutaj wracając do rzeczy, mamy kompletny silnik i zwróćcie uwagę, z oryginalnym gaźnikiem. Oryginalny gaźnik i to działający, bo ten motor jest sprawny, to jest wielka, absolutnie wielka rzadkość. Tutaj nikt nic w tym gaźniku złego nie zrobił. Mało tego, patrzcie dalej. Mamy oryginalny kranik paliwa łączący zbiornik razem z gaźnikiem. No cudo, słuchajcie, to jest to, na co ja staram zwrócić się wam uwagę. Wy patrzcie na takie detale, które jeżeli tego nie ma, jeżeli nie posiądziecie tego razem skupując materiał do remontu, to potem zdobycie pewnych rzeczy jest prawie niemożliwe. Dopiero akurat byłem w Mannheim, dla jednego z moich kolegów szukałem licznika do motocykla BMW R2. Nigdzie nie mógł go znaleźć, absolutnie nigdzie, ale po prostu tak czasami się zdarza, że właśnie te detale, które ten motocykl ubarwiają, które pokazują go, że on jest właśnie oryginalny, że on jest taki piękny, one są ciężkie do zdobycia, dlatego czasami lepiej ma się do wyboru. Tutaj jest zdekompletowany pojazd, tu jest tego samego typu pojazd, ale jest w oryginale. Nawet jeżeli ma kosztować więcej, szybko sobie przekalkulujcie, tak? Jeżeli mamy oryginalne kraniki, oryginalna kierownica, oryginalna lampa, elektryka, co tu jeszcze, klakson, prawda? To wy jak macie te elementy, to warto jest nawet dać te 5000 zł więcej za ten materiał, ale wiedzieć, że wy to już wszystko macie, że nie będziecie szukać, że nie będziecie jeździć, że będziecie się martwić, nie będziecie wydawać wcale nie mniejszych pieniędzy. Także mamy bardzo istotne elementy, które pokazują nam o tym, jak piękny jest to motor, jak on ładnie wyglądał. Następna rzecz. Instalacja elektryczna i oryginalna, łącznie ze sterowaniem prądnica zamontowana do tego pojazdu. Kolejny element, którego by nam było ciężko znaleźć, a tu jeszcze dodatkowo ten element jest sprawny. No to już jest w ogóle praktycznie jak trafić szóstkę w totolotka. No może przesadziłem, może czwórkę, ale generalnie rzecz biorąc, tego typu sytuacja, kiedy mamy całą kompletną instalację elektryczną, no nie kompletną, nie ma akumulatora, ale wiadomo, że i tak by nie przeżył. W tej chwili te akumulatory, które są, ja wam powiem, jak najłatwiej jest zrobić z akumulatorem, żeby motor wyglądał dobrze. Wiadomo, akumulator powinien być czarny w tych motocyklach. Dawniej produkowano akumulatory czarne w tych bakielitowych takich skrzynkach. W tej chwili te popularne akumulatory, które można dostać, to są te w jasnych skrzynkach. Ale słuchajcie, można kupić samo opakowanie, czyli można kupić samo pudełko do akumulatora. Kupujemy takie pudełko, kupujemy oryginalny, współcześnie produkowany akumulator, wkładamy jedno w drugie, wygląda to doskonale, bo wygląda to jak pojazd zabytkowy, wygląda to rewelacyjnie, a jednocześnie połowę pieniędzy zaoszczędziliście i połowę macie w kieszeni, tak? Czyli lepiej kupić akumulator właśnie tani, właśnie taki w białej skrzynce, do tego mieć to pudełko, czarne pudełko, na każdym OldtimerBazarze znajdziecie dostawców, którzy to takie rzeczy przywożą i możecie sobie po prostu dzięki temu zaoszczędzić i mieć Elegancki ten wygląd zewnętrzny. O tym motocyklu będziemy jeszcze kilkukrotnie rozmawiać. Ja wydaje mi się, że nakręcimy dla Was jeszcze ze dwa fragmenty, że dwa filmy. Będę chciał Wam pokazać, jak wygląda skrzynia biegów. Będę chciał Wam pokazać, jak wygląda oryginalne sprzęgło. Ja jestem więcej niż pewny, że wszystkie uszczelnienia, że wszystkie łożyska w środku to są wszystko oryginalne rzeczy. Teraz będzie ten jeden program właśnie o tym przeniesieniu napędu, jak to jest zrobione, jak to jest przygotowane. Będziemy to przy Was rozbierać po to, żebyście zobaczyli środek. I druga rzecz, którą sobie myślę, że warto Wam pokazać, jak jest łożyskowany wał korbowy, jak jest zamontowany wał korbowy, jak wygląda tłok, jak wygląda komora spalania, jak wyglądają te zawory, które są odkryte z zewnątrz i widzicie, jak one wyglądają od środku. W związku z tym myślę, że jeden albo dwa filmy jeszcze Wam o tym nakręcę, że będą to filmy w czasie, kiedy będziemy restaurować ten pojazd i że będzie to dla Was duża przyjemność, która pozwoli Wam zobaczyć, jaka to fajna rzecz mieć tak kompletny i oryginalny pojazd do remontu. Zawsze podkreślam jedno, ponieważ koszty dokupywania elementów w części do pojazdu niekompletnego są bardzo drogie, bardzo, bardzo duże koszty, to w związku z tym zawsze mówię, lepiej kupić od razu, mając dwa do wyboru, pojazd mniej kompletny i bardziej kompletny, nawet drożej, ale kupić ten bardziej kompletny, bo dzięki temu naprawdę mamy dwa zyski. Pierwszy to jest to, że taka renowacja trwa no maksymalnie te 2 miesiące, bo wszystko idzie szybko, bo wszystko mamy. A druga sprawa to jest to, że to czerpiemy tą satysfakcję z tego, że dotykamy elementów historycznych, że ten pojazd jest praktycznie taki sam, jak był w tych dawnych czasach, że my wskrzeszamy go do życia ponownie, ale w dokładnie takim samym stanie, jak on był kiedyś, żeby to tak człowieka można było, tak? Żebyśmy po raz drugi mogli swoje życie przeżyć. O ja, ile ja bym zmienił w tym życiu, a ile rzeczy bym na pewno wam wcześniej ponakręcał, bo niektóre rzeczy, niektóre pojazdy, które przeszły przez moje ręce, a w tej chwili to są zupełnie nie do znalezienia. Ale takie jest właśnie życie. To jest ta ciekawostka. Wskrzesić można nie człowieka, ale wskrzesić można w stary motocykl. Tak więc myślę, że spotykamy się jeszcze co najmniej 2 razy przy tym rewelacyjnym zabytku, czyli NSU z pierwszej serii 201 OSL z 1934 roku.